Tarnobrzescy uczniowie rozpoczęli upragnione ferie zimowe. To dwa tygodnie szaleństwa, zabawy i odpoczynku. A dla tych, którzy ten czas chcą spędzić w Tarnobrzegu, przygotowano wiele ciekawych propozycji. W tym roku dla tarnobrzeskiej młodzieży przygotowano szereg atrakcji. Różnorodne konkursy, zawody, warsztaty malarskie czy projekcje filmów to tylko część propozycji skierowanej do dzieciaków i młodzieży. O dobrą zabawę zadbają głównie tarnobrzeskie szkoły, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, Miejska Biblioteka Publiczna oraz Tarnobrzeski Dom Kultury. Nieważne, czy lubisz jeździć na nartach, pływać czy grać w piłkę, czy jesteś miłośnikiem przyrody, a może modelarstwa. W czasie ferii w Tarnobrzegu na pewno znajdziesz coś dla siebie. Dla najmłodszych ciekawą propozycją może być turniej gier planszowych, zabawy teatralne czy zajęcia ruchowe w filii Miejskiej Biblioteki Publicznej na Serbinowie. Dla młodzieży Tarnobrzeski Dom Kultury przygotował między innymi zajęcia taneczne z udziałem grupy Fram oraz warsztaty teatralne. Wiele jest także atrakcji typowo zimowych. Na Białym Orliku dzieci ze szkół podstawowych będą mogły zmierzyć się w zawodach sprawnościowych, a dla miłośników biegania w zimowej scenerii przygotowano również bieg i marsz Nordic Walking wokół Jeziora Tarnobrzeskiego. Przedstawione przez nas atrakcje to tylko część tego, co czeka tarnobrzeskie dzieciaki i młodzież przez najbliższe dwa tygodnie. Wystarczy ciepło się ubrać i wyjść z domu, by aktywnie i wesoło spędzić zimowy czas. Szczegóły na naszej stronie internetowej.